Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku krzyżówkowym na moim kanale. To jest taka zabawa z krzyżówkami, dlatego przez cały miesiąc, jak już zdążyście zauważyć, zauważyć, wpadają tylko krzyżówki. <laughs> Także jeżeli lubicie krzyżówki, serdecznie zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, żeby te subiki rosły, rosły, rosły. A jak troszeczkę podrośnie, to zrobimy rozdanie na trzy tysiące, ale to jeszcze tak dużo brakuje, o matko kochana. Dzisiaj mamy y, komplecik, który dostałam od y, pocztą, tak, przyszło pocztą, od Wicki Renika. Reniu, bardzo serdecznie Ci dziękuję, ogromne serducha dla Ciebie, kochanie. Wszystko ponaddrapywałam, żeby, wiecie, to za długo nie trwało. Y, mamy wielką krzyżówkę z numerem dziewiątym, X X L z numerkiem dwudziestym drugim i X L z numerkiem trzydziestym drugim. Zaczniemy sobie od tej najmniejszej oczywiście, ja dopiero to drapałam. Powiem Wam, że no te siepki to już mnie trochę drażnią od tego naddrapywania, <laughs> bo to, to trzeba potem, o, widzicie? To trzeba zdrapywać, a wtedy zostaje mi, nie, no nie widać chyba, a wtedy zostaje mi, mm, no, takie ślady po drapaniu. Dobra, Reniu, trzymam za Ciebie mocno kciuki, kochanie. Będziemy zapisywać ilość słów i na samym końcu sobie wszystkie podliczymy. Tutaj nie mamy jeszcze żadnego słowa. Przypominam, że to jest zabawa, w której szukamy słów, a nie wygranych. Dlatego każde słowo się liczy. Każde, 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 każde. Im więcej słów, tym lepiej. No i co? No i zobaczymy. <laughs> Jeżeli coś ominę, ja wiem, że ja Wam to ciągle powtarzam, ale powtarzać też dalej będę. Jeżeli jakieś słówko zobaczycie, że jest, a nie ma, mimo że ja te zdrapki sprawdzam, no to dajcie mi po prostu znać w komentarzu coś w stylu w krzyżówce X L ominęłaś jedno słowo, no i na przykład jakie to jest słowo, jakbyście napisali, też by było super. Jeżeli coś takiego się zdarzy, że ja pominę, literka K. Hmm, hmm, hmm. Ale powiem Wam, że no, o, widzicie? I mamy dwa słówka, zobaczcie. Mamy oko i rok. Już mamy pierwsze do, dwa słowa. Super, super. Yy, ja oglądałam odcinek na jednym z kanałów na YouTubie, gdzie też była drapana krzyżówka. I u mnie było C, tam było O. I ja zamiast C zaczęłam drapać O, potem to wykreśliłam, a potem się okazało, że jest O. Także jest O, które jest <laughs> wykreślone. Jeszcze mamy tutaj literkę K. I w dziku. Dziki dzik. Dobra. Um, mm, mm. Mówię, no tutaj człowiek chciałby dużo pogadać z wami, ale ja się tak boję, że będę robić omijaki, Wiecie, w zdrapkach, w których szukaliśmy wygranych, to kontrolne nam dużo powiedziały. A tutaj nawet kontrolne nam nic nie powiedzą, chyba że są to tak, że no nie wiem, wypadłoby, na przykład jakby w tej wpadło pięć złotych, no to jak tutaj będzie trzy, a tutaj dwa, no to wiadomo, że nic nie zgubiłam, no nie? O, tutaj mamy kolejne słówko, to już jest trzecie na tej krzyżówce. No, a, a tak trzeba szukać. No ale myślę, że jak na razie radzę sobie naprawdę świetnie z tym. Mamy Elkę. O. Okej. I tutaj jeszcze. Dobra. Literka C. Tak się zastanawiam. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek z całą paczką Wielkiej Krzyżówki. <laughs> No powiem Wam, że jak tak oglądałam, no i wiecie, zaczęłam przyspieszać, no to da się to obejrzeć nawet na przyspieszeniu, jak ktoś nie ma czasu, no bo jednak jest to długi odcinek. Tutaj mamy W, Wola owad. Ale tak się zastanawiam, czy chcielibyście jeszcze jeden taki odcinek, na którym będzie cała paczka. Po prostu jednego dnia by nic nie wpadło. Potem być, potem, o, mamy tutaj. Yy, o, patrzcie, kolejne dwa słowa. A nie, bo to jest N, a ja drapię W. Widzicie? Nie ma słów, nie ma słów. <laughs> Ja nie wiem, nie myślę. Tutaj mamy W. Dobra, czyli mamy raz, dwa, trzy słowa na tej zdrapeczce, tak? Czy tutaj jeszcze coś? A, jeszcze jest jedna. Tutaj mamy U. Więc dajcie znać, czy chcecie, żebym jeszcze tak na weekendzie zrobiła całą paczkę na jednym odcinku. Byłoby fajnie. Gdzie jest długopis? Jest. Yy, nie ma N. I tu nie ma N. Tego nie ma i tego nie ma. Dobra, to tutaj mamy dwa słówka i tutaj mamy dwa słówka. No i tutaj na przykład wiadomo, że nic się nie zgubiło, jeżeli będą różne kontrolne. O, i mamy różne kontrolne. Cztery słowa. Zapisujemy cztery słowa. Ja dopiero wyjęłam niedawno z koperty.
Reniaka. Więc y, zdrapeczki są jeszcze nie po, nie podpisywane. Nie podpisane. Nie umiem mówić, nie umiem mówić, żadna nowość. Dobra, a jeszcze zapomniałam wam pokazać, bo jeszcze oprócz zdrapeczek dostałam od Reni taką przepiękną widokówkę. Pozdrowienia ze Zgierza. O. A ja kocham kartki. Bardzo, bardzo Ci, Renatko, dziękuję. Bardzo dziękuję. Karteczka na pamiątkę do mojego pudełka z karteczkami oczywiście. Dobrze, że ja specjalnie tak położyłam. Tutaj oczywiście znaki zapytania zostają. Ja specjalnie tak położyłam ją, żeby o niej pamiętać i zapomniałam. Oglądałam sobie TikToka i natknęłam się na polecajkę z książek. Mówię, wow, wow, przeczytam. Ale już jestem... Już jestem tak troszeczkę nie, nie, nie najlepiej nastawiona, bo to się okazuje, że to jest książka jakby, że, że wszystko co się dzieje, no to dzieje się w Polsce jak na razie, no nie? I tam jest wypisane właśnie Toruń, na przykład jako, jako to miasto, gdzie ta główna bohaterka tam jest. No ale zobaczymy, dopiero zaczęłam czytać dosłownie troszeczkę i tak mówię, a nagram sobie odcinek i idę dalej czytać, no to już na pewno cały dzień mnie nie będzie. <laughs> Zobaczymy. I to zaczyna się od tego, ta książka, że dziewczyna trzydziestoletnia wychodzi, nie, to było, że godzinę temu wyszła z sądu i już jest szczęśliwą rozwódką. Coś tam, wiecie, no w jej życiu, w jej życiu coś tam się nie układało, bo ten mąż ją zdradzał i rodzina się od niej odsunęła przez to, że ona wzięła rozwód. Yy, że yy, na, jak, Jezu, jak to powiedzieć? Że przyniosła wstyd rodzinie, bo wzięła rozwód. Bo od małego miała wpajane, że yy, właśnie ona chciała iść na studia, a nie mogła, bo było powiedziane, że liceum i od razu ślub i ma być przykładną żoną. Yy, I teraz właśnie jest taka wypowiedź właśnie z jej perspektywy, że ona mówi, że w końcu będzie się mogła na wymarzone studia zapisać, bo jakkolwiek źle to nie brzmi, no to nie mogła tego zrobić wcześniej. Dobra, tutaj mamy literkę B. Trzymamy kciuki, trzymamy, kochani. O, widzicie? I mamy słówko kolejne do zapisania. Nie wiem, gdzie jest mój zeszyt, ale jak go znajdę, to uzupełnię. <laughs> Także o to się nie martwcie. No gdzieś go wpierdzieliłam i naprawdę nie, naprawdę, no nie wiem gdzie. Dobra, by. Już nie widzę, jak się znajdzie, to będzie X. Czy tutaj mamy jakiegoś X-a? Nie widzę. Literka E. Dobra. Oj, E. Jestem dzisiaj taka jakaś za bardzo wyrywna, tak widzę. O, i mamy drugie słówko. Ner. Tutaj chyba już E nie widzę, ale tak. Pieczarki. Kocham pieczarki. Boże, jak ja kocham pieczarki. Kiedyś robiłam sobie jajecznicę z pieczarkami, ale stwierdziłam, że jednak wolę z cebulą. Kocham cebulę i pieczarki i kapustę. Tak. Nie wiem, czy, czy już Wam mówiłam, czy nie, ale w tym roku jedziemy yy, ze starym do mojej sis, czyli Niuli ze Szczecina. <laughs> I już Ani powiedziałam, żeby mi zrobiła kapusty. Boże, żebyście wy wiedzieli, jaką ona pyszną kapustę gotuje. Przecież to jest coś pysznego. Więc yy, no, wpraszam się na, na kapustę. <laughs> O. Tak myślę, że jak tam będziemy, to, to pewnie coś dla Was nagramy. Albo może live'a odpalimy. Zobaczymy jeszcze, jak będziemy stali z czasem, bo planujemy jechać wspólnie nad morze. Poopalać troszeczkę dupy. Ale może nam też starczy troszeczkę czasu na jakieś zdrapki. O, tego A troszeczkę jest. Mhm. A dla tych, którzy by dopytywali, to tak naprawdę nie jesteśmy siostrami, bo już kilka razy o to pytaliście. Yy, tylko Ania tak kiedyś powiedziała i jakoś tak się przyjęło. A, a, a. Okej, ostatnie dwie literki zostały. Literka H. Dobrze. Tutaj mamy. I tu. Ok. I literka T. Tutaj mamy słówko. Tutaj jest T.
Tutaj jest słówko. I tutaj jest te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słów. Sześć słów mamy na tej. Sprawdźmy kontrolne. R, R J. Czyli tutaj się wszystko zgadza. Mówię w takim, o, jeszcze tutaj. Yy, w takich jest naj, najprościej. <laughs> Reniaka. O, od razu sobie podpisuję, bo ja te zdrapki przez jakiś czas będę trzymała. Yy, I później w razie czego, jakbyście powiedzieli, a coś ominęłaś, chociaż tutaj raczej nic nie ominęłam, no to wiecie. O, o tym właśnie mówiłam, że oglądałam pewien kanał zdrapkowy, który drapał sobie krzyżówkę i ja miałam wtedy C, nie widzicie, ja miałam C, a zaczęłam drapać O, bo tam było drapane O, ale potem na szczęście te O się pojawiło. Sześć do końca. Tutaj mamy raz, dwa, trzy słówka. Tutaj mamy jedno słówko, czyli razem mamy cztery słowa już na tej krzyżóweczce. Ona jest z numerkiem dziewiątym. No i co? Mamy Y. Jak, jak ta książka będzie w miarę fajna, to, to Wam o niej opowiem. Bo mówię, dopiero zaczęłam czytać, to jeszcze nie przyswoiłam V-ka. Jeszcze nie przyswoiłam nawet yy, tytułu. Chyba tytuł to jest Pokochaj mnie, ale nie jestem pewna. Ale już widziałam, że dziewczyny robią polecajki wyciskacza łez, a ja tak bardzo nie chciałabym yy, takiej książki. Bardzo bym nie chciała ryczeć przy książce. Ostatnio ryczałam, więc już naprawdę takich wyciskaczów łez yy, mam dość. <laughs> Ludzie się tak, wiecie co, ja to tak odbieram, że ludzie tak się dziwnie patrzą na człowieka i tak, mm, czyta książkę i płacze. No ale no, co ja będę tym ludziom tłumaczyć? Mamy kolejne słówko mit. Tutaj troszeczkę się ciężko drapie, bo krzyżóweczka była zgięta, żeby się zmieściła. I tutaj widzicie, mm, tak, ale i tak się da drapać. Jest git. Super, super. <laughs> Tutaj mamy o M K. My, my, my. O, tutaj M K. No i więcej M-ek nie widzę.
Kolejna jest X. O, tutaj była M. A tutaj jest X. Mamy tutaj trzy. E, tutaj czy mamy X? No nie widać X. Okej. Dobra, i ostatnia literka to literka U. Zobaczymy zieloną. U do, ale D nie było, R nie było. Dobra. O, a jeszcze tutaj. Już, już chciałam powiedzieć, ale żem się nadrapała tego U. <laughs> A Elki, Elki nie było. Dobra, K też nie. W nie widzę. I tu się wszystko powtarza. O, tutaj jest U. Widzicie, jak omijam. No i dalej jest to samo. K, L, R, D. I teraz tutaj U. Tutaj chyba nie ma. A nie, jest. Tutaj jest U. I tutaj jest U. Mhm. S było. Dobra, ale omijam. <laughs> Literka C była. Mm. W nie ma, K nie ma, to już przerabialiśmy. Literka H. Nie widzę. Literka J była. No i dobra. I to jest wszystko. Tutaj mamy trzy słowa. Tutaj mamy trzy słowa, czyli razem jest sześć słów. Jakbyście coś widzieli, czego ja nie widzę, to dajcie znać, ale no sprawdziłam, więc tu nic nie powinnam ominąć. I zobaczymy, czy kontrolne to są C. Tak jest, kontrolne to są C. trzy i trzy, sześć słów. Zapisuję tutaj sześć słów. Reni. sześć słów. Reniak. Czyli sześć i sześć, tak? sześć i sześć to jest dwanaście. I cztery, szesnaście. Czyli szesnaście słów. Mówię, no nie wiem, gdzie, gdzie wsadziłam. Nie wiem, nie wiem, ale zaraz poszukam i wpiszę to na listę. I na kolejnym odcineczku już będziecie mieć listę i będzie napisana Renia i będzie ile słów. Reniu, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za wzięcie udziału w zabawie.
Yy, tutaj mamy słówka, więc fajnie, że one się znalazły. Tutaj <laughs> T N niechcący zdrapałam. A Wam bardzo dziękuję za obecność, yy, za wytrzymałość, no bo jednak krzyżówki to jest taki, to są takie długie odcineczki. No i co? Słyszymy się w kolejnym odcinku już jutro, na który serdecznie Was zapraszam. Miłego dzionka. Pamiętajcie, zostawcie Reni serducha w komentarzach. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa, pa!